Witam Was wszystkich. Jak widzicie, jesteśmy w przepięknym miejscu. Jesteśmy na przepięknym zbiorniku Dziećkowice. Woda bardzo duża, otwarta, głęboka. Powiem szczerze, nigdy w życiu tu jeszcze nie wędkowałem. Natomiast z informacji od kolegów wiem, że są tutaj fajne ryby i podobno są tutaj ładne płocie. Ja nie jestem, znaczy inaczej, nie mam zbyt często okazji łowić płoci, więc łowcą płoci nie jestem, dlatego dzisiaj spróbuję właśnie e, taką ładną rybę złowić. Mam jakiś pomysł e, i zobaczymy, jak to wyjdzie. To jest mój pierwszy kontakt z tym łowiskiem, także za bardzo teraz nie mam nic do powiedzenia. Wygruntowałem łowisko. Powiem szczerze, będzie tutaj na pewno trudno łowić. Jest dużo takich traw starych, obumarłych, takie zielsko, które latem tutaj porastało pewnie całą przybrzeżną część zbiornika. I te zielsko tam na tym dnie zalega. Na pewno będzie to technicznie trudne do przeskoczenia. W moim możliwym maksymalnym dystansie dzisiaj, bo nie zabrałem bardzo mocnych wędek, no, będę łowił na powiedzmy pięćdziesięciu metrach, jeszcze tego nie zmierzyłem, ale mniej więcej do takiego dystansu jestem w stanie precyzyjnie wędkować i w miarę finezyjnie jeszcze. Jest głęboko pięć metrów, może niespełna pięć metrów, może cztery i pół metra. No, w każdym razie jest głęboko. Już tutaj na trzydziestym metrze pojawia się wyraźny spad z tak dwóch i pół na te pięć metrów. I właśnie ten spad jest kolejnym bardzo dużym utrudnieniem, jeżeli chodzi o wyciąganie ryb, ponieważ na tym spadzie zalega mnóstwo, mnóstwo zaczepów i sam już prawie jeden zestaw urwałem. Także to będzie na pewno duże utrudnienie i muszę się wysunąć możliwie jak najdalej, tak żeby wyjść za te trawy. Możliwie jak najdalej. Czy to się uda, to nie wiem, ale spróbujemy. Zobaczcie, właśnie pod tym można poznać, że tam jest to zielsko. pięćdziesięciogramowy ciężarek. Zawsze do badania zielska staram się używać e, cięższe, one lepiej czytają dno. I jest stop. I strasznie ciężko jest wyrwać to. To nie jest muł, bo dno jest takie powiedzmy średnie. Natomiast są takie fragmenty zielska i tak naprawdę choćby nie wiem jak długo gruntował, to i tak w stu procentach nie uda mi się znaleźć tego pola, powiedzmy metr na metr. Wystarczy, że trochę mi wiatr zwieje plecionkę do boku i już nie będę w tym metrze kwadratowym.
Także no to będzie bardziej taka technika chybił trafił. Jeżeli powiedzmy na haczyku będę wyciągał trawę, no to wtedy jakby będę ten dystans minimalnie korygował. Albo zasypiemy to zielsko po prostu zanętą. Teraz zobaczymy, ile tutaj nam wyszło z tych pomiarów. trzy, sześć, dziewięć, czterdzieści pięć i wędka, czyli czterdzieści osiem metrów. To jest dystans, na którym dzisiaj będę łowił. Dosyć sporo na tą wędkę. Tym bardziej, że mam pewien pomysł, który chciałem dzisiaj zrealizować, ale nie wiem, czy mi się to uda, ale do tego przejdę później. No ale dobra, no trzeba tak łowić. Jak możecie zauważyć, ten kołowrotek służy mi tylko do nęcenia. Nawet ciężko jest rozszyfrować, jaki to jest model, ale to jest nieważne. <laughs> Ważne, że dobrze działa. Zawsze przy wędce do nęcenia to tak wygląda. Tak, wędkę do nęcenia sobie przygotowuję. Ja tutaj założyłem, to jest ten sam model wędki, którym będę łowił. Natomiast tutaj założyłem możliwie najgrubszą, jaką mam, szczytówkę dwuuncjową. Normalnie łowię na zero siedem pięć i dowiążę przypon strzałowy. Bo kilka razy, no przy tak dużym dystansie, prawie pięćdziesiąt metrów, te rzuty będą bardzo, bardzo mocne i plecionka może nie wytrzymać. Natomiast żyłka zero trzydzieści trzy już sobie z tym bez problemu poradzi. Także lepiej to mieć niż nie mieć w takich sytuacjach. No więc tak, słuchajcie, plan jest dzisiaj bardzo prosty. Przygotowałem sobie jedną mieszankę. Wszystko jest w tym wiadrze. Część jest tutaj do łowienia zostawiona. Jest to mieszanka z dużą przewagą zanęty. Jeżeli chodzi o zanętę, to u mnie od lat niezmiennie jest to Champion Fit. Tu akurat jest y, mieszanka zanęty Secreto z Brassem Silver.
No ale Marcin, jak to Brasem Silver? Przecież to jest zanęta leszczowa, to raczej na płotki się nie nadaje. No właśnie nie do końca tak jest, ponieważ to wszystko zależy od tego, co my chcemy uzyskać. I akurat ta zanęta Brasem Silver ma za zadanie stworzyć tą mieszankę bardzo, taką może nie bardzo, ale po prostu ciężką. Nie będzie to taki typowy, klasyczny towar przeznaczony do łowienia płotek, ponieważ my dzisiaj chcemy łowić płocie. <laughs> Duże płocie. Chcę to tak jakby wyselekcjonować, żeby no, tych małych ryb po prostu nie łowić. Nie interesują mnie żadne inne ryby, chociaż oczywiście jeżeli będzie jakiś fajny przyłów, to będę z tego bardzo szczęśliwy. Przede wszystkim liczę na taką płoć około trzydziestu centymetrów. Taka mnie dzisiaj zadowoli. E, tutaj jest dosłownie, dokładnie jest tutaj półtora kilograma zanęty i dwa kilogramy gliny. Gliny double lim, ciężkiej gliny. E, chodzi o to, żeby to wszystko było takie naprawdę ciężkie, e, ścielące się po dnie, żeby tam nic nie windowało, nie było żadnej chmury w wodzie. Zresztą ja sobie wrzucę tutaj kulkę taką średnio ściśniętą i zobaczę, jak to się będzie w wodzie zachowywać. No jest to taka mieszanka, jak widać, bardzo tęga. I o to chodzi. E, jest to mocno dowilżone wcześniej, nie teraz nad wodą, tylko kilka godzin wcześniej, aby to, aby to po prostu doszło do siebie tak jak powinno, razem przetarte. No i tyle. Poza tym posiadam dzisiaj tak naprawdę dzisiaj yy, białe robaki koloru białego i czerwonego oraz pinkę koloru fluo. Ta pinka koloru fluo będzie służyła mi e, jako składnik mojej zanęty, natomiast na haczyk będzie wędrowała albo biała, albo czerwona. No oczywiście być może też kilka pinek fluo. Zobaczymy, co się będzie działo. Ponadto zabrałem ze sobą również kukurydzę. Kukurydza, która trafi w niewielkiej części do całej mieszanki, ale będzie również stanowiła przynętę na haczyk. I plan jest taki, aby możliwie jak najwięcej wynęcić zaraz na początku, czyli teraz. Nie wiem, ile mi się uda, no tu jest około powiedzmy czterech litrów, tu jest dwa litry, to pewnie te dwa litry mi do łowienia wystarczą, a z tego połowę postaram się wynęcić na starcie, może większą połowę nawet. No bo co ja z tym będę robił? Jesteśmy dzisiaj późno, godzina piętnasta, prawie piętnasta i zamierzamy do wieczora złowić jakąś fajną rybę. Plan jest prosty, założenia są proste, żeby tylko ryby jeszcze były takie proste do złowienia. Ja tej wody nie wlewam, nie lubię, jakoś mnie to nie przekonuje. Nie sądzę, żeby to był taki dobry atraktor, jak niektórzy uważają. Nie dajemy dużo, tak żeby jakaś tam pojedyncza kukurydza była widoczna. To ma być atrakcyjne na haczyku przede wszystkim, a, a tutaj to niech tak se jest, bo jest. W ogóle robaków nie daję dużo, ponieważ no boję się tych, nazwijmy to, małych płoteczek, a dołożyć zawsze można.
Tam musi być po prostu przede wszystkim zanęta ciężka, ścieląca się po dnie. Na pewno część z Was może się zastanawiać, czy się nie boję o wędkę przy takim nęceniu. No powiem szczerze, jakby nie polecam robienia tego na takim dystansie. Zwykłą wędką do sześćdziesięciu gramów wyrzutu. Ten koszyk na pewno waży spokojnie więcej. Podejrzewam, że około stówy. Dlatego staram się go nie upychać na maksa. To daje bardzo dużą różnicę, przede wszystkim w samym komforcie rzutu. Ale zdecydowanie lepiej by się tutaj spisała wędka typowo karpiowa. Mocna wędka z dużym koszem. Staram się tak możliwie do góry rzucać. No widzicie, to jest taki już maksymalny dystans, już dalej bym nie rzucił. Ale obawy jakby nie mam, ponieważ jakby znam ten sprzęt i jeszcze mnie w takiej sytuacji nigdy nie zawiódł. A mocniejsze wędki zdarzało się, że... Znaczy raz mi się zdarzyło, że szczeliła rzeczywiście. O większym ciężarze wyrzutowym i na dużo bliższym dystansie. Pierwsze branie po dwunastu minutach. No nie jest to chyba okazała ryba, ale... Ale jest! Pierwsza płoteczka.
Jest. No, znowu ten zaczep weszła. Ale wyszło. Tam jest, kurczę, taki zaczep, który bardzo trudno pokonać. Jedną rybę już tam zostawiłem. Prawdopodobnie to był wtedy większy okoń, ale no i tak szkoda. Zawsze to szkoda rybę zostawić. A teraz nie mów, że to będzie leszcz. Zawsze jak jedziemy na leszcze, to biorą płocie. Nie, to krąp. <laughs> Mogą być krąpie. Płoci na razie nie widać. W ogóle ta pierwsza godzina jest taka ospała, że nawet nie wiem co powiedzieć. Dużo jakichś tam pustych brań. Te ryby nie są zbyt łapczywe. Jest dosyć sporo pustych zacięć i to ja wiem, czym to jest spowodowane, ponieważ ja łowię dosyć dużym haczykiem rozmiaru szesnaście i grubym przyponem. Przypon mam zero czternaście, natomiast ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby zbytnio się wycienić, ponieważ każdą rybę muszę jak najszybciej sprowadzić do powierzchni. Ale myślę, że jeżeli tak się dalej będzie słabo układać z tymi braniami, no to będzie trzeba podjąć takie dosyć drastyczne jak na dzisiaj kroki i się troszeczkę wycienić. Na razie jeszcze próbujemy. Nie ma tam zbyt dużo ryb w łowisku, ale średnio co pięć minut jakieś branie następuje. Spróbujemy też troszkę przeczekać może te brania. To też może być jakaś tam metoda. Pierwsza fajna płoć. Branie nastąpiło z opadu na dwie pinki fluo. Widocznie ten jaskrawy akcent spowodował szybszą reakcję. Próbujemy, dodamy jeszcze troszeczkę do koszyka i mniej ściśniemy, żeby to jakby w opadzie trochę zapracowało.
Znowu nie zacięta. Nie no, muszę ten haczyk zmniejszyć ewidentnie, bo tak to... Tak to nigdy nie zatniemy tej ryby. Założę także metrowy przypon, już z mniejszym haczykiem rozmiaru osiemnaście. Mm, I troszkę mniejszą przynętę założę. Zamiast trzech pinek, czy tam dwóch, spróbuję na jedną. I na takim długim metrowym opadzie jest szansa, że te brania będą częstsze, bo one ewidentnie są z opadu. Tak typowo z dna ciężko jakieś szybkie branie. Dobra, jedna pinka, lekko ubity koszyk i próbujemy. Jest. No, mniejsza przynęta i rzeczywiście ryba się złapała, no ale to jest teraz jeszcze mniejsza niż poprzednie. Będzie trzeba tak pokombinować, mniejsze, większe przynęty. No bo tata mnie nie satysfakcjonuje dzisiaj. O, jest. O, nie, nie. Zaczepię. No niestety. Kolejna ryba. Zaczepię. A teraz już cały zestaw. Aj. Co za głupie miejsce. Dobrze, że mam jeszcze drugą wędkę zrobioną. Ważne, że jest dzisiaj bardzo ciepło. Całe cztery stopnie. Uuu. Mm, taka mała. Ładna.
Ale ładna. Myślałem, że jakiś maluch w ogóle nie walczyła. A się okazało, że to całkiem ładna płoć. No jeszcze nie trzydziestka, co prawda, ale ta już się mogła wyraźnie zbliżyć do tej dla mnie magicznej granicy. Jest. A też może być fajna. Niepozornie się zachowuje póki co. Ale tamta też tak gładko szła. One nie mają za bardzo nic do powiedzenia, bo je tak siłowo targam z łowiska. O. Ej, co tu się stało? Ej. Co tu się stało? Ech, to jest chyba ryba, którą miałem na tamtym zestawie. Patrzcie to. Dwie ryby. Za jednym zamachem. <laughs> Ale jaja. O kurcze. To się porobiło. Ale zobaczcie, i odzyskałem i rybę, i zestaw. Teraz tylko jak to odplątać. Okej, pierwsza. I druga. Możecie zwrócić uwagę, że no łowię w dosyć nietypowy sposób, ponieważ z wędką w pionie. Natomiast jest to bardzo skuteczna technika przy takim szybkościowym łowieniu. Tutaj nie muszę topić plecionki. Eee, jest to po prostu strata czasu, ponieważ brania następują z opadu i jakby to branie, gdy ono nastąpi, to jestem dużo szybszy, dużo szybsze mam zacięcie, szybką reakcję na to, co, co mi wczytówka pokazuje. Bo w zasadzie wędka jest już w górze, ja ją tylko muszę tak podciąć, a zacinając od dołu jest jakby większa strata tego czasu. Teraz miałem branie, ale niestety coś się nie zacięło. No tak było.
No ta zdecydowanie dziś największa. Nie wiem, czy mam miarkę, to bym ją zmierzył, ale porównamy do przyponów. Tu jest chyba pięćdziesiąt. Tak. No to jakieś dwadzieścia sześć, pięć centymetrów. Do trzydziestki jeszcze jej sporo brakuje. No ale to już jest fajna ryba. To już jest fajna płoć. Ogromną rolę odgrywa dzisiaj precyzja. Jeżeli uda mi się kilka razy rzucić zestaw idealnie w to samo miejsce, to praktycznie branie następuje w ciągu pięciu sekund od spadnięcia koszyka do dna. A jeżeli nie trafię tym zestawem, no to tak naprawdę mogę zestaw zwijać. Po takie ryby przyjechaliśmy. No, branie było mega, mega konkretne. Z opadu przywaliło jak karp. Mam nadzieję, że to będzie w końcu jakaś naprawdę duża płoć. Przy czym już teraz w końcówce <laughs> holu się na to niestety nie zapowiada. Natomiast muszę wam powiedzieć, że teraz po dokładnie dwie godziny dwadzieścia sześć minut łowimy i mamy naprawdę dużo ryb w łowisku. O, ta jest ładna. Naprawdę jest tych płoci sporo. I zaczynają się coraz częściej trafiać takie trochę większe, o, takie jak ta. Nie są co prawda jakieś giganty, ale teraz ta jest mocno napchana ikrą. Ja nie wiem, czy ona no z trzysta gramów może ważyć. Naprawdę jak na swoje rozmiary jest bardzo ciężka. Także jest spoko. Ryby dopisują. Jeszcze myślę, nie będziemy długo siedzieć, pół godziny maksymalnie. Jeżeli się nie złowi duża płoć, no to trudno. Przyjedziemy kiedy indziej. A na razie to cieszymy się tym, co jest.
No i zauważyłem także, że jeżeli mieszanka jest zbyt bogata, to tych brań tak nie ma, e, gasną. Jeżeli ona jest taka, powiedzmy, uboga, na tyle, że w koszyku znajdują się ze trzy cztery pinki, to jest tak optymalnie. Inaczej one bardzo grymaszą. Jakby za dużo to było dla nich. No dobra, kończymy. Dokładnie dwie godziny pięćdziesiąt osiem minut wędkowałem. Kończę, bo jest już trochę ciemno i robi się bardzo, bardzo zimno już. Bardzo dzisiaj wymarzłem. No, ta taktyka dzisiaj, muszę przyznać, że nie była zbyt dobra na tą wodę. Mm, tak jak wspomniałem, to był mój pierwszy kontakt z tym łowiskiem i tak naprawdę nic o tej wodzie konkretnego nie wiedziałem. E, na pewno następnym razem wyglądałoby to dużo lepiej, tak przynajmniej sądzę. E, wiem, w czym jakby tkwił błąd. Ryby brały tylko z opadu, one w ogóle do dna nie schodziły. Na pewno jest to spowodowane głębokością tutaj. Widać, że te płocie też nie były tak do końca aktywne i no, wszystkie brania tak naprawdę następowały tylko w opadzie. Mówiłem długim, długim przyponem metrowym, jak już Wam wcześniej wspominałem, ale jeszcze raz pokażę. To naprawdę robiło robotę. Taki długi przypon. E, haczyk mały, natomiast tutaj by się przydało zrobić jeszcze mniejszy haczyk, zakładać mniejszą przynętę. Jeżeli by to były zawody, no to dużo skuteczniej byłoby łowić na mniejsze przynęty. Nawet jeżeli by brały mniejsze ryby, to i tak to tempo łowienia byłoby dużo lepsze. Więcej by było, e, inaczej, ryby by chętniej jakby głębiej łykały przynętę. E, tu akurat miałem feder gumę, ten zestaw e, był w porządku. Wcześniej łowiłem ze skrętką i strzałówką, ale to tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Bardzo duże znaczenie tutaj miało to, w jakiej konsystencji jest podana zanęta. I teraz w końcówce szczególnie to zauważyłem, że miałem tutaj w wiadrze to z wstępnego nęcenia i to było troszkę bardziej wilgotne. I już te ryby tak nie do końca do tego podchodziły. Ta chmura była mniejsza, mniejsza smuga i ten opad jakby nie przynosił tak dużego efektu jak w, w, gdzieś tam w połowie łowienia. Także to był ewidentnie błąd. Gdyby było płycej, gdyby były inne warunki, to myślę, że ta taktyka by się spisała dużo lepiej. No ale mimo wszystko i tak wynik myślę, że nie jest najgorszy. Za chwilę Wam pokażę, jakie ryby udało mi się dzisiaj złowić i ile tego jest.
No dobra, to tyle. Myślę, że wszystko, co miałem wam przekazać, to przekazałem. Za tydzień chyba będzie już metoda ponownie. No i tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień.